Witam Cię w pierwszej lekcji tygodnia dwudziestego trzeciego na kursie Listen and Speak English na poziomie A jeden. W tygodniu dwudziestym trzecim będziemy omawiać must, have to oraz need to. Te trzy formy tłumaczymy zasadniczo na język polski jako musieć, czyli jeżeli powiemy I must, tłumaczymy jako ja muszę. I have to, także jako ja muszę. I need to, także jako ja muszę. Ale kiedy używać jednego, a kiedy drugiego? Którego użyć w jakiej sytuacji? Must, have to czy need to? Tym zajmiemy się w dzisiejszej lekcji. Możesz śledzić to, co będę omawiał w części grammar, yy, razem ze swoim podręcznikiem. Część poświęconą gramatyce yy, dla dzisiejszej lekcji znajdziesz na stronie sto trzydziestej czwartej w podręczniku. Natomiast już teraz zachęcam Cię do tego, by w kolejnych dniach po obejrzeniu dzisiejszej lekcji sięgnąć także do podręcznika, by zrobić homework do dzisiejszej lekcji, czyli zadanie domowe, w którym poćwiczysz sobie właśnie używanie must, have to oraz need to. A my przejdziemy już teraz do lekcji. Zapraszam.
W vocabulary zaczynamy jak zwykle od um, rzeczowników. Cztery rzeczowniki, trzy czasowniki, dwa przymiotniki, jeden przysłówek dzisiaj. Pierwszy rzeczownik to a street. A street to ulica, ulica miasta. I teraz związane z tym um, powiedzenia czy frazy to będzie a busy street, na przykład busy street, uh, taka ruchliwa ulica, busy street. Uh, the main street, the main street będzie to oczywiście główna ulica miasta. Uh, na przykład przekroczyć, przejść przez ulicę będzie to cross the street, to cross the street. I tutaj uh, na przykład he lives at twenty-two Oxford Street. On mieszka pod numerem dwudziestym drugim na Oxford Street i tutaj tym e, przyimkiem będzie um, at. Teraz a situation. A situation uh, będzie to sytuacja bądź położenie. Na przykład a funny situation, śmieszna sytuacja, a difficult situation, trudna, a political situation, polityczna sytuacja jakaś może być gdzieś. Na tej zasadzie to mówimy, tak? Trzeci rzeczownik, an industry. Industry będzie to przemysł i dlatego tu napisałem w nawiasie, ponieważ industry samo w sobie oznacza przemysł ogólnie, czyli mówimy o ten, tym ciężkim przemyśle, tak? Gdzieś wytwarza się coś w fabrykach, um, surowce się wydobywa i tak dalej, więc przemysł jako taki jest niepoliczalny, natomiast jeśli da, dodamy an, to mamy na myśli konkretny przemysł, dlatego że są konkretne przemysły. Na przykład the entertainment industry to będzie rozrywkowy przemysł, the tourist industry, oil industry, turystyczny przemysł ropy naftowej, przemysł y, paliwowy, taki the oil industry, więc to będzie na takiej zasadzie. A cost, a cost to będzie koszt. I teraz mówimy the cost of something. Koszt czegoś. The cost of petrol, koszt um, benzyny, tak? Jaki jest na przykład. I teraz możemy jeszcze mówić wysoki koszt, niski koszt, tak? Mówimy duże koszty, małe koszty. Low cost, niski koszt, high cost, wysoki koszt, an extra cost, e, dodatkowy jakiś e, koszt, tak? To teach to uczyć, nauczyć. Um, I teraz mówimy tak. Teach, to teach somebody how to do something. Nauczyć kogoś, jak robić coś, tak? Na przykład tu mm, i taki przykład tego, jak używamy tego teach, będzie uh, please teach me how to do it. Please teach me how to do it. Naucz mnie, jak to robić. Na tej zasadzie byśmy mogli użyć sobie tego to teach. Uh, I teach English, można by powiedzieć. Ja uczę angielskiego, tak? He teaches English. W ten sposób byśmy powiedzieli, on uczy angielskiego. To produce, to produce to jest produkować bądź wytwarzać rzeczy, tak? I czyli na przykład e, fabryka produkuje e, coś, na przykład samochody. A factory produces cars, albo na przykład z tym wytwarzać kwiatki, e, rośliny wytwarzając tlen. Plants produce oxygen, czyli albo produkować, albo wytwarzać. Um, to cover, to cover to jest przykrywać e, bądź zakrywać, nakrywać, pokrywać, przykrywać w ten sposób, tak? Cover, czyli można zakryć twarz dłońmi, na przykład przykryć naczynie, można e, przysłonić coś na tej zasadzie, przykryć czymś. E, cover of a book to będzie okładka książki, także też coś, coś tak przykrywa, tak? E, tutaj mamy e, czasownik. Na przykład, tak, e, jeśli ktoś by piekł coś, tak? Cover the pot and bake for one hour, czyli przykryj naczynie, garnek i piecz przez godzinę. Na tej zasadzie cover. Close to będzie bliski bądź blisko przysłówek, bliski przymiotnik bądź blisko przysłówek. I, i tu mówimy o relacjach między ludźmi. Powiedzmy, he is, uh, he's very close to me. Uh, on jest mi bardzo bliski na przykład, tak byśmy mogli powiedzieć, tak? We're close friends, uh, bliskimi uh, znajomymi, tak? We are close friends. Albo blisko, powiedzmy w położeniu na przykład close to the window, blisko okna, uh, close to the door, blisko drzwi, close to school, blisko szkoły.
E, legal, legal to jest e, kolejny przymiotnik, oznacza legalny, czyli w świetle prawa legalny. Um, na przykład I have a legal right to do something. Legalne prawo, by coś um, zrobić, tak? Na tej zasadzie legal. Legal right e, to będzie właśnie prawo do czegoś. Almost, e, też przysłówek prawie. E, I teraz takie trzy dałem, dam przykłady, w jaki sposób możemy to almost zastosować, to prawie e, w różnych kontekstach. Na przykład kolacja jest prawie gotowa. Supper is almost ready. E, następny przykład, she's, e, ona ma prawie osiemnaście lat. She's almost eighteen, tak? Już prawie jesteśmy, to będzie taki częsty zwrot używany, już prawie jesteśmy na miejscu w domyśle. We're almost there. We're, we're almost there. Będzie to prawie jesteśmy na miejscu. Almost there. Jak wyrazić w języku angielskim, um, że muszę coś zrobić, on musi coś zrobić, ona musi coś zrobić i tak dalej. E, używamy do tego e, form have to, have to będzie znaczyło musieć, oraz też need to będzie oznaczało tak samo musieć coś zrobić, podobnie jak have to. Zobaczymy, w których sytuacjach używamy have to jako musieć, a w których jako musieć używamy need to. Zobaczmy najpierw have to. Have to używamy wtedy, kiedy mówimy, że muszę, ponieważ jest to pewien rodzaj obowiązek mój albo e, jakaś konieczność, tak? Coś jest konieczne, po prostu jest to fakt, że jest to konieczne, by coś zrobić. Jest to albo pewien, powiedzmy, że jest obowiązek. E, w zdaniach oznajmujących oczywiście to have to używamy tak samo jak każdy inny um, czasownik w czasie present simple, więc e, w trzeciej osobie liczby pojedynczej będzie to miało formę has to, tak? Czyli w trzeciej osobie tak e, have przyjmuje formę has. E, więc zobaczmy. E, muszę odrobić zadanie domowe. I have to do my homework, tak? I have to do my homework. Muszę, ponieważ jest to obowiązek, pewna konieczność. E, ona musi zapłacić rachunki. She has to pay the bills. Musi zapłacić rachunki, tak? Czyli e, teraz w pytaniach, tak samo jak każdy inny czasownik present simple, um, formułujemy pytania, tak jak pamiętamy, krótka powtórka, przez operator do bądź does, tak? Does w trzeciej osobie liczby pojedynczej i wtedy już zostaje w pytaniach ta forma have to, niezależnie którą osobę tutaj mamy na uwadze. Więc przed do lub does pytania i zobaczmy przykłady. Czy ty naprawdę musisz pracować w niedzielę?
Do you really have to work on Sunday? Tak? Do you really have to? Czy ty naprawdę musisz pracować w niedzielę? Tu dałem w nawiasie to S, ponieważ można powiedzieć on Sundays i by to oznaczało ogólnie we wszystkie niedziele, tak? On Sundays tu, jeżeli nie byłoby liczby mnogiej, byłaby tylko jedna, ta niedziela, którą ma ta osoba na myśli. Więc czy ty naprawdę musisz pracować w niedzielę? Does he really, e, przepraszam, does he have to get up so early? Czy on musi wstawać tak wcześnie? Czyli e, on, tu byłoby does wtedy, tak? Zobaczmy na przeczenia, e, jak, jakbyśmy sobie tutaj użyli. W przeczeniach oczywiście tak samo e, używamy formy przeczącej w present simple przez albo don't, albo doesn't dla trzeciej osoby liczby pojedynczej, tak? I tak samo już zostaje have to, ponieważ już nie dublujemy, jak jest does, to już nie robimy has. Zobaczmy. Nie musisz się martwić. You don't have to. You don't have to worry. Czyli negacja musisz, nie musisz. You don't have to worry. To nie musi być tak trudne. It doesn't have to be so difficult. It doesn't have to. To nie musi, tak? W ten sposób, więc nie jest to trudne, w ten sposób budujemy z tym have to jako musieć, obowiązek bądź konieczność, ale też musieć wyrazimy przez need to, need to. Need, samo a need, tak jak już mieliśmy w vocabulary wcześniej, a need będzie to potrzeba, a need, tak? A tutaj czasownik need to będzie oznaczało musieć coś zrobić, ale dlatego, że jest to potrzeba, by to zrobić, potrzeba, by coś zrobić jest, bądź powiedzmy jest warunek, tak? Jest pewien warunek, aby coś było zrobione, aby osiągnąć jakiś warunek, rezultat jakiś, jakiś e, efekt, skutek, to potrzeba coś zrobić. Więc tutaj byśmy właśnie użyli tego need. E, jest to półmodalny e, czasownik. Modalnym, który poznaliśmy, było can, tak? Mogę, potrafię. Can, e, z tego co pamiętamy. I to need tutaj tak samo będzie się zachowywało, że tutaj było have to w trzeciej osobie liczby pojedynczej has to, a need w trzeciej osobie liczby pojedynczej będzie needs to, tak? Czyli on, ona, ono needs to. Zobaczmy przykłady. E, musisz jeść dużo warzyw, by być zdrowym. You need to, musisz, you need to eat a lot of vegetables to be healthy, by być zdrowym. Czyli tu jest właśnie ten jakiś jakby warunek mamy, tak? Jest potrzeba, byś jadł, musisz jeść, ale w sensie potrzeby jest to konieczne, tak? Potrzeba jest, byś jadł, by być zdrowym. Chcę pojechać do Francji, e, więc muszę dostać paszport. I want to go to France, so I need to get a passport. Need to, e, muszę, ale dlatego, że jest to potrzebne, tak? Jest ta potrzeba, jest pewien warunek taki. Need to.
I takie bardzo często używane sformułowanie it needs to be done, czyli trzecia osoba liczby pojedynczej needs. It needs to be done oznacza to musi być zrobione. Jest to akurat strona bierna, coś musi być zrobione. It needs to be done. Potrzeba, by to było zrobione, w sensie e, potrzeby, ale mówimy to musi być zrobione. It needs to be done. Więc musieć wyrazimy albo jako have to, formę, gdzie jest pewien obowiązek, konieczność, albo jako need to, kiedy jest e, potrzeba bądź warunek. Powtórz ze mną dziesięć słówek. Ulica. A street. A street. Ulica. Sytuacja, położenie. A situation. A situation. Sytuacja. Przemysł. Industry. Industry. Przemysł. Koszt. A cost. A cost. Koszt. Uczyć, nauczyć. To teach. To teach. Uczyć. Wytwarzać, produkować. To produce. To produce. Produkować. Zakrywać, nakrywać. To cover. To cover. Nakrywać. Bliski, blisko, niedaleko. Close. Close. Blisko. Legalny w świetle prawa. Legal. Legal. Legalny. Prawie. Almost. Almost. Prawie. A teraz piętnaście zdań. Powtórz ze mną. Muszę odrobić zadanie domowe. I have to do my homework. I have to do my homework. Muszę odrobić zadanie domowe. Ona musi zapłacić rachunki. She has to pay the bills. She has to pay the bills. Ona musi zapłacić rachunki. Czy naprawdę musisz pracować w niedzielę? Do you really have to work on Sunday? Do you really have to work on Sunday? Czy ty naprawdę musisz pracować w niedzielę? Nie musisz się martwić. You don't have to worry. You don't have to worry. Nie musisz się martwić. Czy on musi wstać tak wcześnie jutro? Does he have to get up so early tomorrow? Does he have to get up so early tomorrow? Czy on musi wstać tak wcześnie jutro?
Jacek nie musi tego podpisywać. Jack doesn't have to sign it. Jack doesn't have to sign it. Jacek nie musi tego podpisywać. Musimy pogadać. We need to talk. We need to talk. Musimy pogadać. O której musisz wyjść do pracy? What time do you have to leave for work? What time do you have to leave for work? O której musisz wyjść do pracy? Nie musisz nic mówić. You don't have to say anything. You don't have to say anything. Nie musisz nic mówić. Ona też musi kupić bilet. She has to buy a ticket too. She has to buy a ticket too. Ona też musi kupić bilet. Chcę jechać do Francji, więc muszę dostać paszport. I want to go to France, so I need to get a passport. I want to go to France, so I need to get a passport. Chcę jechać do Francji, więc muszę dostać paszport. Muszę być na lotnisku za dwadzieścia minut. I have to be at the airport in twenty minutes. I have to be at the airport in twenty minutes. Muszę być na lotnisku za dwadzieścia minut. Czy naprawdę muszę nosić krawat? Do I really have to wear a tie? Do I really have to wear a tie? Czy naprawdę muszę nosić krawat? Musisz jeść dużo warzyw, by pozostać zdrowym. You need to eat a lot of vegetables to stay healthy. You need to eat a lot of vegetables to stay healthy. Musisz jeść dużo warzyw, by pozostać zdrowym. To wcale nie musi być trudne. It doesn't have to be difficult at all. It doesn't have to be difficult at all. To wcale nie musi być trudne.